Mamy taką tendencję do tego, żeby kiedy stoimy przed jakimś wyzwaniem, to żeby wybiegać myślami w przyszłość. Z każdym kolejnym krokiem jesteśmy, stajemy się gotowi na każdy kolejny krok. Hej kochani, witajcie na Wdzięcznym Sercu. Bardzo mi miło znowu się z Wami widzieć i dzisiaj przychodzę do Was z taką moją receptą na udany dzień. Myślę, że w ogóle każdy z nas ma jakieś własne wyznaczniki dobrego dnia i sposoby na dobry dzień, więc napiszcie w komentarzu, może zrobi się z tego jakaś fajna dyskusja i zainspirujemy siebie nawzajem. Dzień dniowi nierówny. Raz jest lepiej, raz jest gorzej, raz mamy lepszy humor, raz gorszy, czasem słońce, czasem deszcz, jak to się mówi. Pewnie nieraz widzicie, że czasami wychodzi Wam coś od razu, a czasami macie wrażenie, że przez cały dzień Wam nic nie wychodzi. A mimo wszystko ja głęboko w to wierzę, że przecież Pan Bóg w całej swojej dobroci i miłości stworzył każdy nasz dzień pieczołowicie. I myślę, że każdy dzień w oczach Boga jest udany. Naprawdę wiele zależy od nas i od tego, jak my do tego dnia podejdziemy i co my z nim zrobimy, bo dostajemy dar i możemy go wykorzystać tak, jak chcemy. Swoją drogą modliłam się dzisiaj rano właśnie o ten odcinek i pytałam Pana Boga, co ma dla nas na, na to nasze niedzielne spotkanie. I miałam taki obraz i też takie mocne przekonanie. Pan Bóg chce uporządkować nasz dzień. Sprawić, żeby właśnie on był udany, on był dobrze wykorzystany mimo wszystko, niezależnie od tego, co robimy, jakie okoliczności nas spotykają, czy ostatnio mamy trudny czas w życiu, czy może właśnie taki łatwy i przyjemny. Dlatego głęboko w to wierzę, że dzisiaj są tutaj z nami osoby, które potrzebują uporządkowania tego dnia i że naprawdę zostaniesz tym odcinkiem pobłogosławiony. Zacznę od początku. Jak w ogóle myślę sobie o tym, czym jest dla mnie udany dzień, to jest to dzień spędzony z Bogiem. To jest taki wymarzony dzień, to jest taki dzień, który niezależnie jakby wyglądał od strony technicznej, że tak to nazwę, albo ludzkimi oczami, to to jest udany dzień. Raz wychodzi mi to lepiej, a raz gorzej. Czasami czuję Bożą obecność i naprawdę mam takie przeświadczenie, że spędzam ten dzień razem z Bogiem, a czasami nie mam takiego wrażenia i wręcz dopiero wieczorem orientuję się, że ja właściwie o Panu Bogu prawie w ogóle nie myślałam przez cały dzień. W moim ulubionym psalmie pierwszym czytamy o człowieku, który zaufał Panu. Jest on jak drzewo zasadzone nad płynącą wodą, które wydaje owoc w swoim czasie.
a liście jego nie więdną. Co czyni, pomyślnie wypada. I szczególnie właśnie ta końcówka trzeciego wersetu porusza mnie od lat. Ja już pamiętam, że w dwa tysiące czternastym roku dzieliłam się tym psalmem na jednej z moich konferencji. Właściwie wow, to chyba była moja pierwsza konferencja w życiu. I właśnie wtedy mówiłam o tej końcówce, co czyni, pomyślnie wypada. W innym tłumaczeniu też czytamy, wszystko co czyni jest udane. Dlatego ja głęboko wierzę w to, że udany dzień to jest dzień spędzony w ufności Bogu, dzień powierzony Bogu. Takim moim pierwszym sposobem na udany dzień to jest poranna modlitwa. Ja o tym mówiłam już wiele razy i ja będę o tym mówiła naprawdę tyle, ile się da. I wierzę, że są tutaj osoby, które potrzebują dzisiaj to usłyszeć. Może przez wakacje, przez urlopy, może przez różne inne zawirowania straciłeś ostatnio swoją rutynę poranną i przestałeś dbać o poranną modlitwę. A może do tej pory nigdy tego nie robiłeś. Wierzę, że Pan Bóg dzisiaj do Ciebie mówi. Chce spotykać się z Tobą o poranku i chce z Tobą już od pierwszych chwil złapać ten dzień i wspólnie go przeżyć. Poranna modlitwa, jak powiedziała kiedyś moja klientka, ustawia dzień. Zupełnie inaczej wygląda dzień rozpoczęty tak sobie o, a inaczej wygląda dzień, na który ja patrzę z Bożej perspektywy, bo właśnie na porannej modlitwie ubieram te Boże okulary i patrzę potem na wszystkie wydarzenia tego dnia, również na trudności, na przeszkody, przez pryzmat Słowa Bożego, przez pryzmat tego, co Bóg włożył w moje serce rano. I jakiś czas temu zobaczyłam na Instagramie taką fajną rolkę. To był fragment z jakiejś bajki. Ja oczywiście nie za bardzo znam się na bajkach, tak jak też na filmach, ale widziałam tam właśnie, że ten bohater tej bajki topi się w wodzie, a wtedy pingwin podchodzi i wyciąga go z tej wody. Może ktoś z Was już po takim krótkim opisie kojarzy, co to jest za bajka. Ta rolka była opatrzona takim komentarzem, że to jesteśmy my, kiedy ominiemy, pominiemy poranną modlitwę. Rzeczywiście wtedy tak jest, że przychodzą różne trudności i zaczynamy się topić. Oczywiście Pan Bóg od razu pojawia się i w takich momentach podaje nam swoją rękę, wyciąga nas z tej wody. Natomiast niepotrzebnie dokładamy sobie trudu. Tak naprawdę mogłabym zakończyć na pierwszym punkcie, bo to właśnie Bóg sprawia, że mój dzień jest udany. Natomiast oczywiście na nasz udany dzień my również mamy wpływ. Więc lecimy dalej. Drugi mój sposób na udany dzień to jest rozmowa, spotkanie z bliskimi osobami, w ogóle z ludźmi, ale myślę, że nieprzypadkowo nasi bliscy są naszymi bliskimi. Pan Bóg sprawił, że akurat Taka bliska więź, relacja łączy Ciebie z daną osobą. I myślę, że powinniśmy to wykorzystywać po to, żeby rozmawiać, dzielić się wzajemnie swoimi doświadczeniami, różne rzeczy wspólnie przeżywać, a przede wszystkim się umacniać. O tym mówi Słowo Boże. Mamy się nawzajem pocieszać, że mamy się nawzajem budować. Powiedz coś dobrego swojej bliskiej osobie, albo jeżeli potrzebujesz wsparcia, to ty posłuchaj, co ona dobrego ma tobie do powiedzenia. Choćby naprawdę dzień był trudny, dla mnie często te trudne dni to są wtedy, kiedy jest deszcz, siedzę w domu i nie za bardzo wychodzi mi praca. Właśnie wtedy, kiedy w ciągu dnia mogę porozmawiać z bliskimi dla mnie ludźmi, mogę doświadczyć Boga właśnie w tych ludziach. Jesteśmy sobie dani i zadani, dlatego jeżeli nawet miałbyś wrażenie, że ten dzień to po prostu już jest spisany na straty, zastanów się, w jaki sposób możesz ukochać drugiego człowieka, co możesz jemu dać od siebie. Trzeci sposób zacznę od fragmentu z Efezjan, drugi rozdział, dziesiąty werset. Jesteśmy bowiem Jego dziełem, stworzeni w Chrystusie Jezusie do dobrych czynów, które Bóg z góry przygotował, abyśmy je pełnili. Mój trzeci sposób na to, żeby mój dzień był udany, żebym mogła wieczorem, robiąc takie podsumowanie dnia, a praktycznie zawsze je robię, stwierdzić, że okej, jestem usatysfakcjonowana z tego, co się dzisiaj wydarzyło. To jest właśnie to, żeby każdego dnia zrobić coś dobrego, coś pożytecznego. Może to być prozaiczna rzecz, jak na przykład posprzątać mieszkanie, może to być odhaczenie jakichś obowiązków zawodowych, może to być też jakaś przysługa właśnie dla drugiego człowieka, który jest w potrzebie. I może ogląda nas ktoś, kto zmaga się z jakimiś stanami depresyjnymi. Może twój jeden dzień wygląda jak drugi, może właściwie masz poczucie bezsensu w życiu i nic się tobie nie chce. Jesteś stworzony w Chrystusie do dobrych czynów. To jest twoje zadanie na każdy jeden dzień. Dlatego postaraj się, chociażby z posłuszeństwa i wierności Bogu, wypełniać to twoje zadanie. A zobaczysz, jak w tych dobrych czynach będziesz doświadczał dobroci Boga, będziesz widział, jak Bóg posługuje się tobą i że twoje życie jest naprawdę nieprzypadkowe i że ty zostałeś stworzony tu również w konkretnym celu. Jesteś potrzebny. Czwarty sposób na udany dzień: zrób coś rozwojowego. Specjalnie powiedziałam o czymś rozwojowym, dlatego że każdy z nas jest inny, mamy różne zainteresowania, różne pasje i właściwie dla każdego rozwój będzie znaczył coś trochę innego. Może ty, jeżeli każdego dnia poświęcisz chociaż piętnaście minut na naukę angielskiego, to będziesz czuł, że się rozwijasz. Może kiedy pójdziesz na rower, będziesz czuł, że rozwijasz swoją kondycję fizyczną. Chodzi właśnie o to, żebyśmy każdego dnia mieli takie poczucie, I rzeczywiście doświadczenie tego, że idziemy naprzód. Przypowieść o talentach. Na pewno bardzo dobrze ją znasz. Ja widzę w tym fragmencie przede wszystkim Boga, który jest za naszym rozwojem. Widzę Go jako Boga rozwoju, Boga, który pragnie ciągłych zmian na lepsze. Co robię każdego dnia wieczorem? Tak jak już wspomniałam, robię takie małe podsumowanie dnia i zastanawiam się, co dobrego zrobiłam w ciągu dnia, co dobrego się wydarzyło. Dziękuję za to Bogu i staram się też codziennie zrobić sobie takie mini uwielbienie z muzyką uwielbieniową, śpiewając, modląc się na głos. I właśnie wtedy dopiero dochodzi do mnie tak w pełni to, jaki ten dzień był dobry. Właśnie wtedy dopiero odczuwam taką pełną satysfakcję z tego dnia, z tego, co się wydarzyło, do czego Bóg mnie uzdolnił, co mogłam zrobić i czym mnie obdarował. Oprócz tego, że wdzięczność, uwielbienie jest właśnie oddaniem czci Bogu, przebywaniem w Jego obecności, otwieraniem się na Jego moc. No oczywiście uwielbienie ma mnóstwo korzyści duchowych, to myślę, że ono również wpływa na naszą psychikę i na nasz sposób myślenia, bo właśnie podczas uwielbienia mamy okazję uświadomić sobie to wszystko, co Bóg ma dla nas. Tak więc w ten sposób Bóg również może przemieniać nasze myślenie, sprawić, żeby nasze myśli były bardziej pozytywne, bardziej wdzięczne, bardziej doceniające. Właśnie wtedy możemy uświadomić sobie, że ten dzień był udany. Daj znać w komentarzu, jaki jest Twój przepis na udany dzień. Chętnie poczytam i zainspiruję się. A teraz błogosławię Ci w imię Jezusa Chrystusa na ten dzień i każdy następny, by wszystkie Twoje dni były udane dzięki Bożej mocy i na Bożą chwałę. Amen. Do zobaczenia.